Już co, zapomniałam zmienić internet. Hello! Jesteśmy live. Jest studio?
Jeszcze nie jesteśmy chyba. Teraz już jesteśmy dopiero.
Jesteśmy już live. Jesteśmy live.
Cześć! <laughs> Hej, hej, hello!
Ustawialiśmy się. Witamy na Facebook, witamy na Insta. Jestem Z. Dawid.
Piątkowski. Także witam Was serdecznie na dwóch tutaj.
There we go. Tak, <laughs> jesteśmy na studio, na, wiecie, wiecie gdzie jesteśmy, prawda? Kraków, proszę bardzo, nasze studio, bo będziemy zaraz robić, tak, live zaraz robimy, gdzie będziemy Was zapraszać na coś specjalnego, ale to za moment, o dwudziestej jest ten live, prawda?
Piękny las za nami w ogóle, góra. Tak jest.
E, I zaprosimy Was pod koniec na coś specjalnego. Słuchajcie, pytanie, pytanie jest takie. Wbijamy się w trendy, ok? Czyli co teraz jest?
Mhm.
Trend, wiadomo co.
<laughs> Rośniemy, no.
Tak, wiadomo co. Brand, brand, brand. Czyli ludzie chcą budować swoją markę osobistą.
Oh yeah.
To jest big.
Właśnie chcą, ale się boją, nie? To też jest taki element, że dużo ludzi by chciało, albo wiedzą, że się powinno, a nie robią, nie?
Dokładnie tak. Więc powiedz mi jedna rzecz, na przykład ludzie budują markę osobistą, przychodzą do nas z różnymi y, pomysłami, ok?
To jest... Mhm.
Więc jaki błąd na początku byś wyeliminował od razu, jak budujesz markę osobistą, zbudowałeś dużą markę osobistą, muszę ci komara <laughs> zabić z czoła.
Największy błąd to jest taki, że ludzie się zanim zaczną robić, zastanawiają, co mają robić, nie? No, ja uważam, że najpierw trzeba robić, a w międzyczasie to udoskonalać. I nie ma lepszego patentu na wzrastanie niż w trakcie ogarnianie i udoskonalanie.
Aha. Aha, i tu od razu wchodzi jeden patent, co powiedziałeś?
Aha.
Jak zbudować pewność siebie.
O, no i to też jest swego rodzaju budowanie pewności siebie, nie? Bo na, po-, na, na początku, jak się bardzo wstydzisz pokazywać swoją twarz na przykład, to zrób sobie zdjęcie pośród drzew w lesie ze stu metrów, ale przełam się chociaż troszkę.
Absolutely. Tak.
Że to nie będzie jakieś naruszenie twojej takiej wewnętrznej przestrzeni. Później ten krok, krok za krokiem, metodą małych kroków można się odważać coraz bardziej, ale bardzo ciekawą rzeczą jest to, że robiąc live'y można najszybciej przełamać barierę.
Mhm.
Czyli jak zdołasz kogoś poprosić, nieważne czy będzie miał większe, mniejsze zasięgi, nie ma to znaczenia, ale żebyś ktoś z tobą zrobił live'a, to jest tysiąc razy szybsza edukacja, bo jeden live moim zdaniem to jest jakieś pięćdziesiąt sto filmów nagranych i tak jakbyś miał mówić do tej kamery, to jest dużo trudniejszy skill generalnie.
Tak. Dokładnie. Jest interakcja, są pytania, widzisz ludzi, ale chcia...
I nie masz wyjścia.
Tak, tak.
<laughs> Już leci, poszło, no.
I, i one go. I to jest jeden z patent właśnie pewności siebie, bo jak wydobyć tą pewność siebie, po prostu zrób, tak jak powiedziałeś.
Mhm.
Zrób, zrób. Nieperfekcyjne działanie. Idziesz w to. Right?
Tak, i to jest właśnie najważniejsze, żeby rozumieć, że działanie jest tysiąc razy, złe działanie jest tysiąc razy lepsze <laughs> niż brak działania. A większość ludzi jednak odkłada. I, nie, i myślę, że odkłada z wielu powodów, ale głównym jest, którego sobie nie uświadamiają, to ile można zarobić i nawet już nie mówmy o zarabianiu pieniędzy, tylko bezpieczeństwo, żeby mieć luz z sianem dzięki temu, że mamy markę osobistą.
Mm.
To jest...
Właśnie, właśnie. I powiedz, Kiedy ktoś zaczyna budować markę osobistą, to jaki pierwszy krok najlepiej, żeby zrobił? Co mógłby zrobić? Od razu live na TikTok, czy...
Nie ma znaczenia na dobrą sprawę, moim zdaniem, co im więcej, tym lepiej.
Mhm.
Ja bym tak poszedł, nie? Czyli dla mnie zmasowany atak. I ja bym łączył od razu jakby kilka światów tak w głowie. Czyli z jednej strony bycie influencerem jest świetne.
Right?
Dlaczego? Bo pokazujesz ludziom to, co robisz na co dzień, a ludzie lubią wchodzić nam do sypialni, lubią nam wchodzić do...
Reality show, right?
Tak, i to jest świetne, że można nagrywać wszystko, nie? Czyli tu się umówmy, nie ma nieskończoności.
Tak.
A później w zależności, czym my się zajmujemy i jak to chcemy monetyzować, to można pomału się zacząć zastanawiać, jaki kierunek temu okrętowi nadać. Ale najpierw w ogóle jakby <laughs> opuść tą zatokę, nie? Wyjdź, wypłyń w te, na te morze, bo po drodze nauczysz się tysiąc razy szybciej, nie?
Aha, dokładnie tak, kiedy działasz.
No.
I ile można, e, ludzie się pytają, okej, ale ile mogę zarobić? I mają na przykład takie, e, takie hasła. Dobra, zaczynam budować markę osobistą, ile chcesz zarabiać? Jak jest takie pytanie, ustawiamy cele.
Mhm.
No już wiadomo, że chcę zarabiać sto tysięcy miesięcznie za te trzy miesiące.
<laughs> No.
Okej.
Na początku <laughs> może być ciężko, no.
<laughs> Więc, e, chcę takie dać realia, że tak, na, na tym da się zarobić bardzo dużo pieniędzy.
<laughs> Bardzo dużo, pracując bardzo mało, no.
Dokładnie. Natomiast musi być jakiś, jakaś klarowność.
Ale ja bym powiedział w ogóle tak, że na pewno ja bym tego w życiu bym się nie odważył, chociaż mając moją wiedzę dzisiaj to tak, ale nie odważyłbym się, nie mając marki osobistej, powiedzieć, dobra, chcę budować markę osobistą i później na jakichś produktach zarabiać. No nie, najpierw musisz mieć jakieś źródło dochodu, mieć tą jedną nogę i mówisz, dobra, teraz równolegle i dla mnie to jest takie budowanie takiej emerytury.
Tak.
Że wiem, że ta marka osobista to jest coś, co będę robił do końca życia, bo dzięki im większe zasięgi mam, tym większy spokój finansowy, większe kontakty, znajomości, to jest po prostu przyszłość.
Tak. Dokładnie.
I teraz czy mi się podoba, czy nie, to trzeba robić.
Tak jest. I bardzo dobrze powiedziałaś, że to jest, e, cały czas dodatkowe źródło, nowe kontakty, nowe, nowe pojawiają się propozycje, nowe, e, projekty, które naprawdę byłyby niedostępne bez ciebie, bez ciebie w internecie, bez ciebie.
Aha. Bez marki osobistej.
I, i teraz, nie wchodząc nawet głębiej, to powiedz, em, jedną rzecz. Co zrobić, żeby ludzie chcieli słuchać?
Jednym z prostszych tipów jest być sobą, ale jest to bardzo trudne, nie?
Mhm.
Bo większość ludzi jak ma kamerę, to nagle jest granie, nagle jest sztuczność, chce jakoś wypaść, nie chce się pomylić.
Yeah. Tak.
Eee, fajne jest to, że jestem już na takim etapie, że mam to w dupie.
Right.
Na maksa i ja im mam większy luz finansowy, tym bardziej mogę być sobą, mogę sobie żartować i wiesz, mam totalny luz, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest jakby łatwe. I teraz komu dać jaką radę, musiałbym się zastanowić, co zrobić, żeby jak najszybciej być luźnym, ale myślę, że musi być po prostu intencja, żeby być sobą lub w jakiś, no to tak, no być sobą, bo, bo to wygra ze wszystkim, nie?
Mhm.
Bo widać, ile jest fałszu w internecie, nie?
No, <laughs> to tak.
To jest w ogóle tona, nie? I...
Ale wiecie, co ja wam powiem? Jeden z mentorów, jak, e, chyba to był T. Harv Eker, jak byłam u niego na public speaking, e, to mi powiedział: Evelyn, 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 take your light from you, star, put them on people.
Mhm. <laughs> Evelyn, <laughs> Evelyn.
Czyli ściągnij z siebie światło I daj ten reflektor na ludzi. Innymi słowy, zajmij się, jak ja mogę Tobie pomóc. Że oni przyszli na ten live, jesteś tutaj i tak, daj wartość i bądź zainteresowana szczerze tą drugą osobą, więc, więc kieruj tą energię w te osoby, nie?
Mhm, mhm, mhm. Daj wartość, no proste, nie? Tak, i bo to właśnie znowu zależy, jaka jest intencja. Ja to lubię do intencji przyrównywać, bo jak masz intencję, żeby zmieniać świat na lepsze, ludzie to wyczują.
A. Mhm.
Jak masz intencję, żeby, nie wiem, mieć jak najwięcej pieniędzy i z nich wyzyskiwać, oni to poczują. Dlatego ta autentyczność jest ważna, ale z drugiej strony też trzeba mieć jakiś fajny cel w tym wszystkim, nie? I tu fajnie by było, żebyście przeszli tą drogę i zrozumieli, żeby od razu celować w gwiazdy, nie?
Tak, tak.
Czyli jeżeli macie marzenie, nie wiem, napisać książkę, to wyobraźcie sobie, że będziecie mieli jak Pawlikowska sto, dzięki czemu będziecie zarabiać, nie wiem, milion złotych miesięcznie pasywnie.
Tak. Na książkach.
E, i teraz jak masz...
Pawlikowska ma sto książek napisanych?
No, no ja mam szesnaście i się czuję taki mały, nie? Ludzie mówią, o Dawid, ale masz dużo, ja mówię, a Beatka sto.
Ha!
<laughs> No i teraz dzięki temu, że ona ma markę osobistą i ma produkty, e, no po prostu wiadomo, że ona się nigdy nie będzie musiała martwić o pieniądze.
Tak. Tak.
I teraz taką myślą trzeba budować markę osobistą. Trzeba mieć jakąś fajną ideę, którą chcemy zmieniać ten świat i starać się być sobą, ale to staranie się być sobą, wystarczy mieć intencję, nagrywając live, pisząc posta, żeby to gdzieś tam płynęło z serca. Jak będzie ta intencja, to może nie za pierwszym, ale za dwudziestym, trzydziestym, pięćdziesiątym live'em, jak za każdym razem będziesz chciał, żeby to było autentyczne, takie się to stanie.
Dokładnie. Mhm. Ja podzielę się z Wami, jak ja to zaczęłam robić, bo ja bardzo często wyciągam telefon, bum, to jest moje życie i czymś się dzielę.
Tak, tak.
Natomiast ja zawsze patrzę, okej, miałam z tym przed chwilą problem. Na przykład, oh my god, tyle projektów naraz, pogubiłam się, chaos.
Mhm.
No ale przecież ja uczę klarowności, jak ja mogę mieć chaos?
Mm.
I wzięłam najprostszą metodę, którą przekazuję innym ludziom, na sobie zastosowałam. Okej, journaling zrobiłam, wyrzuciłam wszystkie myśli, wszystkie emocje na kartkę papieru. Bum, wszystko się zlało ze mnie i nagle miałam tą klarowność. Okej, to jest tam, a jestem tutaj. Teraz mogłam spojrzeć na tą sytuację.
Mhm.
Innymi słowy, kiedy dzielisz się od razu tym, co działa dla ciebie. Tu i teraz. Tu i teraz działa to dla mnie.
To jest żywy ma taki marketing, nie? To jest fajne i my mamy codziennie masę pomysłów, masę przemyśleń.
Mhm.
Mieliśmy sytuację, że ktoś był niemiły, nieuprzejmy, mamy jakąś refleksję.
Right.
Wszystko tak naprawdę y, powinno być takim marketingiem w momencie, jeżeli chcemy budować tą markę.
Tak.
Hmm.
Czyli jak chcesz być widziany, postrzegany przez innych ludzi.
Z jednej strony tak, a z drugiej, no tak, no trzeba się zastanawiać mimo wszystko, nie?
Mhm.
Chociaż moim zdaniem my mamy tak, tak różne osobowości yy, i różne kontenty są jakby w sieci, że możesz być na dobrą sprawę każdym i jak wiesz po prostu, jak to monetyzować, zarabiać na tym, to ze wszystkiego możesz zarabiać.
Wartości jakie, nie? Mhm. Dokładnie, dokładnie. I zwłaszcza na kolaboracji. Na kolaboracji. Więc ja jestem zawsze zwolennikiem tego, że sharing is caring, right? Czyli naprawdę, kiedy dzielimy się i budujemy jeszcze większą, jeszcze lepszą społeczność.
Mm. Mm.
A teraz idąc na drugą stronę, obydwoje zajmujemy się no po prostu rozwojem, ja mówię mindset mentalnym i ty również pracujesz z mindset i duchowością.
Mhm.
I ty po-, bazujesz na ho-, ma-, metodach Hawkins, prawda? Czy mógłbyś dla potrzeb tutaj naszego live i dla, tak, tych poziomów świadomości.
Mhm. Uchylić rąbka tajemnicy?
To są takie podstawy, prawda?
To są podstawy. No mamy, jakby możecie, polecam wam sobie wpisać w neta mapa poziomu świadomości, to wam wyskoczy taka tabelka, tam są emocyjki. I to jest fajnie poukładane, bo są poukładane od najcięższych do życia, jak wstyd, wina, depresja, żal, strach. Są generalnie emocje, które nas duszą, tłamszą i nam się ciężko żyje. Mamy uczucie, jak mamy te emocje na co dzień często, to mamy wrażenie, że życie jest ciężkie, nie chce nam się żyć, że jest niefajnie.
Mhm.
I jest też ta druga strona medalu, nie? Gdzie się zaczyna odwaga, akceptacja, e, miłość, radość, logika rozbudowana. Jest też tak zwany pokój. I teraz jak mamy tą mapę, to nagle się okazuje, że my możemy podjąć decyzję, z jakiego poziomu zareagować, zanim zareagujemy. Czyli normalnie jest tak, że ludzie nieświadomi, jak ktoś ci zajeżdża drogę, to z automatu na przykład denerwujesz się, jak mógłbyś tak zrobić, wyzywasz gościa?
Survival, nie?
Tak, jest od razu. Jest jak u zwierząt, nie? Akcja, reakcja.
Tak.
A jak zaczynamy rozumieć, jak ten umysł działa i nagle się okazuje, o kurde, to ja mogę kontrolować swoje emocje, o kurde, to te myśli, które mi się myślą, są generalnie od moich, tak, fikcją, od moich rodziców i tak dalej, zaprogramowały się, to ja mogę sobie nowe myśli wgrać.
Mhm. Fikcją. Tak. Tak.
To teraz jak ja bym się chciał zachować, gdy ktoś mi zajeżdża drogę?
Jest.
Jak ja bym chciał mieć emocje w ciele? No i teraz nikt o zdrowych zmyślach, zmysłach nie powie, że chcesz być zdenerwowany, popsuć sobie cały dzień, źle się czuć, no bo po co?
No. Mhm.
No i teraz okazało się, że dzięki tej mapie poziomu świadomości można w sposób bardzo precyzyjny sterować emocjami, a za tym idzie no, ogrom niesamowitych rzeczy, bo zamiast reagować agresją w jakichś sytuacjach, co kiedyś bym naturalnie reagował, to teraz reaguję na przykład brakiem reakcji, <laughs> albo śmiechem, albo luzem, albo zrozumieniem, ale to jest wszystko lekkie.
Mhm. Mhm. Mega, mega, mega. Ja idę, e, tym samym torem jeszcze dalej, jeśli chodzi znowu o kreowanie. O kreowanie, czyli jak ja uczę, jak aktywować obfitość w finansach, dajmy na to.
Mhm. Mhm.
Czyli to samo, intencje daję. Intencjonalnie na, na czym chcę skupić, na jakich realiach, skoro wszystko jest i tak fikcją, iluzją, right?
<laughs> No.
Więc na jakiej iluzji ja chcę się skupić dziś.
Dobre, ale to jest tak działa, nie?
No, dokładnie.
<laughs>
Czyli na jakiej iluzji chcę się skupić po przebudzeniu? Bo jak wiemy, jak, że jak ja zahaczę moje myśli i moje emocje, to to będzie ze mną pracowało przez cały dzień.
Mhm. No tak to działa, no to jest,
Jak wiecie, fil-, filtry percepcji się otwierają elegancko i zaczynają wychwytywać te ludzi, tych ludzi i te sytuacje. Right?
to jest generalnie wszystko proste jak drut, nie? To jest jakby niesamowite, że te prawo przyciągania serio działa.
Right. Yeah.
E, u większości ludzi to może nie działać, to też jest taki ten, ale to wynika właśnie z tego, że jak mamy w naszym życiu więcej takich emocji jak strach, wstyd, samoobwinianie się, niska wartość, to to nas blokuje.
Tak.
To nie jest tak, że my nie jesteśmy wybitni, czyli tu nie chodzi o to, żeby stać się wybitnym, tylko tu trzeba przestać się bać.
Bo my, my mamy, jak małe dzieci biegają, to one są odważne, one się nie zastanawiają, pełny but przed siebie.
Bingo, bingo. Dokładnie. Tak.
I to nie jest tak, że one muszą stać się wybitne jakieś, żeby były pewne siebie. Nie. One po prostu się nie boją. I teraz my jako dorośli mamy to wkodowane w szkole i tak dalej.
Tak, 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 tak.
Presja, rodzice tak samo, presja, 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 aż w końcu my mamy ten strach tak duży, że musimy w tym życiu dorosłym dla wielu osób się go wyzbyć.
Dokładnie tak. Więc jaką pierwszą rzecz byś polecił, żeby ruszyli, jak mówisz, z buta, poszli po swoje? Od czego byś zaczął?
Mm, oj, to jest, to jest dłuższa, myślę, podróż, nie?
Mhm.
Czyli od edukacji. Ogólnie zrozumienia, że okej, mogę być kim chcę, mogę w każdej, emo- w każdej sytuacji reagować jak chcę i poprzez wyzbycie się tego strachu, wstydu, winy i tych niższych emocji jak złość, jak się tego pozbędę, to mogę wzrosnąć, czyli od samej świadomości. To mamy raz, nie? Że zrozumiałem, okej, że ja mogę tym sterować. Teraz jak tym sterować? Szukajcie materiałów, yy, czy tutaj u Eweliny, czy u mnie, czy w książkach, czy YouTubie.
Mhm.
Tego jest masa, ale najważniejsze jest chcieć to ogarnąć. Czyli ja bym zaczął od posprzątania w swoim ogródku, zrozumieć, jak działa umysł, zrozumieć, że myśli się same myślą, zrozumieć, że te emocje same w nas się tak i nabierać do tego coraz większego dystansu.
Tak. Kotłują, dzieją.
No ale do tego trzeba jednak trochę książek, trochę materiałów, bo nie jest to takie łatwe, żeby to siedemnaście lat, nie?
To jest. Ile się już rozwijać? Ile już się rozwijasz?
I to tak obsesyjnie, czyli to nie jest tak, że mogę dać, o, takiego naprawdę bardzo dobrego tipa.
siedemnaście lat. Right.
Chodzi o zapamiętywanie.
Mm.
Czy większość ludzi coś robi, czyta, ogląda, wow, <laughs> ale za dwa, trzy dni, tydzień, dwa nie pamiętają. To jest jakby słowo klucz, gdzie jak po prostu będziesz miał intencję w swoim życiu, że jak coś znajdę i coś jest fajne, ja to zapamiętam, choćby nie wiadomo co, będę to codziennie czytać, codziennie spisywać, ja zrobię wszystko, żeby to zapamiętać, to twoje życie się zmieni błyskawicznie.
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
Problem jest tylko w tym, że ludzie zapominają.
Po siedemdziesięciu dwóch godzinach wiecie, że wiedza niepowtarzana znika. Te połączenia neurologiczne, które były stworzone oryginalnie, po prostu się nie łączą. I mało tego, jeszcze Wam powiem jedną rzecz.
Jak się nazywa twój gość? Serio mnie nie znacie? Marlena mnie nie zna. Nieźle. <laughs> No ale widzisz.
Ale na początku <laughs> zapowiedzieliśmy Ciebie, tak? Twoje imię to...
No. Dawid Piątkowski.
That's right. Autor szesnastu <laughs> książek, czy siedemnastu. Więc powiem Wam jedną rzecz, o której tutaj wspomniałeś. siedemnaście o tym zapamiętywaniu.
No o tym, o tym zapamiętywaniu w ogóle, no.
To jedna metoda, którą ja stosuję, a propos zapamiętywania. Chcę zapamiętać codziennie, co ja kreuję. Więc co robię? Budzę się rano i zapisuję My Life Success.
Mm. Tak samo ważne. Tak samo ważne.
Czyli My Life Success już jak to jest, jak ja już mam to, co chcę. To już się dzieje, to już istnieje, to już się stało. Boom.
No i to, to też to jest programowanie tej podświadomości, nie?
Tak.
No i to jest piękne, ale yy, tej wiedzy jest tak dużo do złapania na początku, bo teraz w zależności o kim my mówimy, jeżeli ktoś ma te blokady, no to jest dużo do popracowania.
Right.
I jeżeli nie będzie tej idei, żeby wszystko, co się uczę i jest wartościowe, zapamiętam i wbiję sobie do głowy, tak w szkole to de facto czasami musiało być, nie?
Mhm.
O, za, jutro egzamin, no to wbijam to do głowy.
Tak, tak.
No to z tymi takimi ważnymi wartościami, jak chociażby te kreowanie swojej rzeczywistości, czy wiedza o tym, żeby kontrolować swoje emocje, nie, że wstanę rano i sobie powiem, dobra, dzisiaj postaram się cały dzień być na akceptacji, postaram się mieć luz, dystans, wyjebongo we wszystko.
Mhm.
To, to, o, o tym trzeba pamiętać, nie?
Tak, tak.
I teraz co by to nie było takiego wartościowego, po prostu to trzeba zapamiętać i gwarantuję wam, że jeżeli ktoś by mi tutaj zrobił tak, wiecie, podpisał się, możecie być nieudacznikami życiowymi, nic się wam nigdy nie udało i, i macie sami o sobie takie zdanie, ale jak mi powiecie, że będziecie zapamiętywać i po prostu robić to, co się powie, nie jesteś w stanie nie osiągnąć sukcesu, to jest nierealne.
Mhm.
My po prostu zapominamy, no.
Tak jak Bob Proctor. Tak jak Bob Proctor, Bob Proctor, który świętej pamięci już teraz, który czytał książkę jedną, tą samą, Myśl i bogać się, Napoleon Hill.
Mhm. Bardzo długo i to regularnie, nie?
Rok w rok, rok w rok i o tym uczył przez czterdzieści lat.
A teraz my, jako mentorzy, mamy tą ogromną przewagę, że my tak, sami się uczyliśmy tego, praktykowaliśmy, piszemy książki, robimy kursy, ogarniamy, jesteśmy cały czas tym, robimy live'a, to nie robimy live'a o tipsach, tylko cały czas w tym rozwoju jesteśmy.
Mm.
Ja wiem, że to była jedna z najlepszych decyzji w moim życiu, żeby stać się mentorem, żeby pomagać innym, bo ja dzięki temu sam wzrosłem.
Tak. Mhm. Dokładnie, dokładnie.
I, i to chodzi tylko o to wbijanie w kółko do głowy jednego i w kółko Macieju tego fajn, tych fajnych tre- treści.
A ja, i, ja zawsze mówię, że jesteśmy blessed, po prostu błogosławieni, że my robimy to, co prawdziwie kochamy, stań się jeszcze lepszy, jeszcze lepsi, lepszy, żeby...
Pomagając innym, sami sobie pomagamy. To jest w ogóle absurd, nie?
Tak, dokładnie. Oh my God. Więc stań się po prostu mentorem w tym, co naprawdę chcesz u siebie wzgłębić w życiu. Boom.
Aha. I to, i to, to nawet można byłoby zrobić tak, że ktoś chce, mm, no nie wiem, z, z jakichś absurdów, ale e, co, kim ktoś mógłby chciał, chcia, chcieć być? Nie wiem, jakimś fryzjerem. No to od razu rób, y, y, ucz się o tym, jak być najlepszym, jak robić szkolenia, jak y, pam, pam, pam.
Mhm.
I to wszystko w trakcie edukacji, już dziel się tym na YouTubie, mów o tym, opowiadaj. I w tym procesie, bo teraz możemy połączyć tą markę osobistą z tym, nie?
Tak, tak.
W tym procesie uczenia się i dzielenia tysiąc razy szybciej wbije ci się to do głowy. Jak będziesz miał wizję, żeby od razu być, yy, nie wiem, to jest, to jest przepaść, nie?
Of course. Of course. Tak, tak, kiedy, kiedy, czyli innymi słowy, ty przeczytasz książkę, później jak masz mi ją opowiedzieć.
To już jest, się wbija drugi raz do głowy.
Tak, a jak masz jeszcze uczyć, żeby ktoś miał efekty.
To jest, no, to jest jeszcze lepiej.
Tak.
No.
Thank you, Dawid.
It was a pleasure.
Dziękuję, dziękuję. Dajcie znać, czy wam się podobało.
<laughs>
Wiem, że to był niezapowiadany w środku kolacji waszej, ale
Tak, ale zaraz o godzinie dwudziestej, co też mamy live z Mariuszem, z tak jest, Fryderykiem Karzełkiem.
tak. Odmładzanie na surowo
Także kochani, zapraszamy Was bardzo serdecznie na kanały Odmładzanie na surowo na Facebooku lub YouTubie.
na dwudziestą.
Będzie bardzo inspirujący live, naprawdę to na bardzo, bardzo fajnej wiedzy.
A my zrobimy jeszcze stream na nasz Facebook, więc działamy i będziemy Was zapraszać na Witariada dwa tysiące dwadzieścia trzy, która jest dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci lipiec, na który występujemy razem, więc będzie mega. High five, man.
Beautiful. See you guys!
Thank you.
<laughs>
Ciao, Bellas.